Dzień dobry i mamy piątek. Witam Was w ostatnim dniu tego tygodnia, sto piątego już tygodnia naszej wspólnej gimnastyki. I zapraszam Was do tego, żeby nadal kontynuować to wyzwanie, żeby każdego dnia z uśmiechem, na pełnej energii i z pełną radością wykonywać każdy rytuał po to, żeby jak najdłużej cieszyć się zdrowiem, żeby jak najdłużej cieszyć się sprawnością i również młodością. Bo właśnie taka jest idea tych rytuałów. Pięć ćwiczeń, prostych ćwiczeń, które jednak na początku, jeżeli ktoś nie ma wprawy, mogą sprawiać pewne problemy, ale zapewniam Was, i tak też jest skonstruowany program, że jeżeli zaczniecie od kilku powtórzeń i będziecie wykonywać każdy z tych rytuałów na miarę swoich możliwości, obserwując ciało i ze spokojem wprowadzając swoje ciało w te rytuały, to na pewno po jakimś czasie nie będzie dla Was żadnego problemu, żeby każde z tych ćwiczeń ze spokojem wykonać. Zwracamy uwagę tutaj na to, co to ciało nam mówi, dlatego że jeżeli będziemy wykonywać ponad swoje siły i ponad swoje możliwości te ćwiczenia, no to możemy się spodziewać jakichś uszkodzeń, jak w każdej zresztą gimnastyce, pomimo że tutaj są to ćwiczenia proste i wydawałoby się, że, że nie wymagające, ale tak też jest w życiu. Jeżeli nie słuchamy ciała i wykonujemy coś ponad swoje siły, to potem odczuwamy to w postaci różnych bólów czy napięć. I chcemy tego uniknąć, a poza tym chcemy nauczyć się słuchać naszego ciała, żeby to, co ono do nas mówi, mogło przemawiać w każdej chwili, a nie dopiero wtedy, kiedy coś boli i już jest późno na to, żeby reagować. W trakcie gimnastyki pijemy wodę. Koniecznie sobie uszykujcie szklankę z ciepłą wodą i ja będę o tym przypominała. I skupiamy się na oddechu. Oddychamy świadomie. Oddychamy do brzucha. Wykonujemy te oddechy w taki sposób, żeby mogły poruszyć przepony i dzięki temu stają się one narzędziem do tego, żeby pozbyć się napięć, pozbyć się stresu, żeby poradzić sobie z bólem. A dzisiaj w trakcie gimnastyki wprowadzamy afirmację. Moje ruchy podążają za moim oddechem, więc jak najbardziej są z tym oddechem powiązane. I zaczniemy od tego, że oczyścimy naszą głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Wyrzucamy je teraz z głowy, a wprowadzamy właśnie tę myśl. Moje ruchy podążają za moim oddechem. I z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, ustaw stopy równolegle względem siebie, wyciągnij mocno sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana i połóż sobie dłonie na brzuchu. I teraz rozpoczynamy oddychanie, wciągając nosem powietrze. Uruchamiamy mięśnie brzucha i wtłaczamy to powietrze jak najgłębiej, co sprawia, że brzuch wypełnia nam się jak balonik. I po chwili powoli wypuszczamy powietrze, rozluźniając napięcie mięśni i opróżniając brzuch. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do rytuału pierwszego. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij sylwetkę w górę. Skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie razem z głową, a ciało się obraca i dopiero wtedy, gdy już maksymalnie jest odwrócone, szybko odwraca się głowa, wracając wzrokiem na ten punkt, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie w prawą stronę. Z oddechem, uśmiechając się, wykonaj tyle obrotów, ile możesz w swoim tempie. Ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. A jak już poczujesz, że wirowanie w głowie ustało, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony do podłogi.
Palce stóp zadarte do góry tak mocno, żeby aż pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij mocno nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, ale jeżeli jest to zbyt trudne dla Ciebie, to zwłaszcza na początku mogą być lekko ugięte. I z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech. Pociągnij nogi palcami, będzie łatwiej, a z wydechem trzymaj mięśniami brzucha i pośladków. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Wydech. Rozluźnij. Powoli przewróć się na bok. Podnieś za pomocą rąk i popij wodę. Uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Wyciągnij sylwetkę w górę, starając się, żeby były ściągnięte łopatki. Oprzyj sobie dłonie o pośladki, a głowę spuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, pilnując bioder, żeby również nie uciekły do przodu. Łopatki schodzą się ze sobą i na wdech odchyl ciało w tył. Na tyle, na ile czujesz, że jest to dla Ciebie komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy.
Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Wydech. Teraz pokręć ramionami, pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Popij wodę i usiądź do czwartego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder, kolana w miarę możliwości wyprostuj, wyciągnij sylwetkę w górę, ciągnij pępkiem mocno do przodu. Oprzyj sobie dłonie o matę przy biodrach, skieruj łokcie na zewnątrz i spuść głowę w dół. I na wdech, unieś głowę i wypchnij biodra w górę. A z wydechem wróć do pozycji wejściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć.
Wydech. Dziesięć. Ufam mądrości mojego głowy. Wydech. Jedenaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. I dwadzieścia jeden. Wydech. Usiądź teraz swobodnie, strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i został nam piąty rytuał. Połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. W prostszej wersji ćwiczenia, żeby zaoszczędzić nadgarstki, można sobie oprzeć ręce na łokciach, unieść do góry brodę, podnieść ciało w górę i na wdech wypnij pośladki. Poczuj, jak napręża się cały grzbiet i nogi. Wersja trudniejsza. Oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unieś brodę do góry. Podnieś całe ciało, możesz ewentualnie pozostawić kolana na macie. A na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie lekko na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia zwróć uwagę na to, żeby broda ciągnęła do mostka. Kolana mogą być lekko ugięte i mocno dociskaj pięty do maty, tak żeby poczuć, jak naciągają się łydki i tylne partie ud. A z wydechem wróć do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy. Wydech.
Cztery.
Wydech.
Pięć.
Wydech.
Sześć.
Wydech.
Siedem.
Wydech.
Osiem.
Wydech.
Dziewięć.
Wydech.
Dziesięć.
Wydech.
Jedenaście.
Wydech.
Dwanaście.
Wydech.
Trzynaście.
Wydech.
Czternaście. Moje ruchy podążają za moim oddechem.
Wydech.
Piętnaście.
Wydech.
Szesnaście.
Wydech.
Siedemnaście.
Wydech.
Osiemnaście.
Wydech.
Dziewiętnaście. Dociskaj pięty.
Wydech.
Dwadzieścia.
Wydech.
Dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę.
I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Oprzyj ręce na łokciach, nogi wyprostowane, stopy mocno zadarte palcami w górę. I będziemy uginać jedną nogę i delikatnie ją odkładać na miejsce. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. I zmiana nóg. Wdech i wydech. Rozluźnij. Podnieś się, popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, palce stóp oprzyj o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Wytrzymaj w tej pozycji tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się dokładnie pod barkami. Zaciśnij pośladki, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I koniecznie oddychaj i uśmiechaj się. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I rozluźnij. Połóż się wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach. Zamknij oczy i pozwól sobie na chwilę odprężenia.
Oddychaj do brzucha. I świadomie pozwól, żeby oddech rozluźniał poszczególne części Twojego ciała. Zacznij od stóp. Możesz nimi delikatnie poruszać i sprawdzić, czy mięśnie puszczają, czy się rozluźniają. I oddychaj. Następnie łydki, uda, pośladki, rozluźnij brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę, rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól, żeby policzki opadły w dół. Poczuj ciężar swojego ciała. Cały czas oddychaj i wprowadzaj do swojego ciała tlen, światło, energię, radość, wdzięczność. Napełniaj się nimi. Wypełniaj po kolei każdą komórkę w Twoim ciele. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij swoją dobrą energię w świat i przyjmij tę, która wraca.
Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać delikatnie całym ciałem. Podnieś się. Przeciągnij. Popij wodę. I mała chwilka jeszcze na gimnastykę twarzy. Znajdź sobie wygodne miejsce, takie, żeby plecy były wyprostowane, łopatki ściągnięte w dół. Pilnujemy ramion, żeby nie uciekały nam do góry. Zajmiemy się dzisiaj naszym czołem, a konkretnie lwią zmarszczką. I przyda się dzisiaj nam jakiś balsam, serum, oliwka, coś, co delikatnie natłuści nam skórę. Odrobinę na palec, ponieważ będziemy rozluźniać mięśnie na czole, które spinając się właśnie tę bruzdę tutaj powodują. Troszeczkę natłuszczamy i wykonujemy palcem wskazującym takie ruchy ósemkowe. Delikatnie naciskając, po to, żebym te mięśnie tu porozluźnić. Cały czas oddychaj i wykonuj ósemeczki. Węższe, szersze. Poczuj, jak poruszasz te mięśnie i jak puszcza ich napięcie. Im częściej będziesz wykonywać sobie taki delikatny masaż, tym lepiej, ponieważ mięśnie na czole bardzo mocno się napinają. Nawet sobie nie zdajemy sprawy z tego, jak mocno w ciągu dnia potrafią być napięte. Ósemeczki, lekkie potrząsanie, rozluźnianie. Wszystko na natłuszczonej skórze, po to, żeby sobie nie ciągnąć skóry i nie tworzyć zmarszczek. I jak już poczujesz, że faktycznie mięśnie się rozluźniły, napięcie puściło, to możesz zakończyć masaż. Łyczek wody. Na tym nasza dzisiejsza gimnastyka się kończy. Bardzo Wam dziękuję za kolejny wspólny tydzień. Życzę Wam aktywnego weekendu, pełnego radości i pełnego ruchu. Mam nadzieję, że naładujecie sobie bateryjki na kolejny tydzień i że spotkamy się w poniedziałek po to, żeby znowu wymieniać się naszą dobrą energią i usprawniać nasze ciało. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.